Witajcie. Jestem ekspertem w dziedzinie dermatologii estetycznej. Dziś skupię się na laserowym leczeniu blizn po trądziku hormonalnym, atroficznych wgłębieniach lub hipertroficznych naroślach z zaburzeniami struktury skóry, przebarwieniami i nierównościami na twarzy, plecach czy klatce piersiowej, powodującymi dyskomfort i obniżoną pewność siebie, zwłaszcza u osób z zaburzeniami hormonalnymi jak PCOS. Przed zabiegiem. Konsultacja z analizą skóry, próba laserowa. Używamy lasera NGCO2 frakcyjnego z chłodziarką medyczną i pochłaniaczem toksyn, tworząc mikroskopijne kolumny ablacji, stymulując odbudowę kolagenu i elastyny bez uszkadzania otoczenia. Zabieg trwa 20 do 45 minut. Efekty? Spłycenie blizn, wygładzenie tekstury, wyrównany koloryt widoczne po pierwszej sesji. Trwałe rezultaty po 3 do 6 zabiegów co 4 do 8 tygodni. Po. Kremy regenerujące SPF 50. Unikaj słońca i drażniących kosmetyków. Ryzyko minimalne. Rumień ustępuje szybko. Zapraszam do Alphen aan den Rijn. Umów się na konsultację.